Steven Knight, twórca kultowych Peaky Blinders, po raz kolejny zabiera nas do angielskiego półświatka, ale czy serial Tysiąc ciosów jest pozycją, która może zaciekawić tylko fanów Peaky Blinders, a może jest czymś, co będzie odpowiadać osobom, które nigdy z Peaky Blinders, tak jak ja, nie miały do czynienia? Serial Tysiąc ciosów opowiada historię dwójki przyjaciół, którzy z dalekiej Jamajki przybywają do wiktoriańskiego Londynu z wielką nadzieją na nowe, lepsze życie. Jednak życie daje od razu chłopakom kopa w dupę i mówi: o chłopcy, nie będzie tak łatwo. Więc nasza dwójka trafia do najgorszej dzielnicy Londynu, jaka wtedy istniała. Właściwie bez pieniędzy, bez jakichś możliwości na dalsze perspektywy, chłopaki szybko wpadają w sidła półświatka londyńskiej mafii. Okazuje się jednak, że nasz główny bohater, Hezekiel, ma niezły talent do bicia się po ryju. Więc początkowo, bijąc się w zapęziałej spelunie, z czasem facet będzie po prostu wchodził po szczeblach swojej bokserskiej kariery. No i wydawałoby się, że wszystko będzie gitara. Ale na swojej drodze nasz Hezekiel nie spotka samych przyjemniaczków. Na czele z jednym z szefów tamtejszych mafii, Sugarem Goodsonem, oraz Mary Carr, kobietą, która wodzi za nos każdego, kto tylko się napatoczy na jej drodze. I zanim ktoś powie, a kto nie oglądałeś Peaky Blinders, przecież to jest taka kultowa pozycja. Ja mam to cały czas na liście, ale ciągle wychodzi coś nowego, jakoś po prostu nie mam momentu ani takiego, wiecie, wewnętrznego, że mówię, dobra, to jest ten moment. Kiedyś tak miałem lata temu z Synami Anarchii, nie oglądałem ich na bieżąco, ale w końcu przyszedł jakiś taki moment, że mówię, dobra, siadam i to oglądam, pochłonąłem wtedy cały ten serial. I tak myślę, że po prostu będzie z Peaky Blinders, on po prostu kiedy wychodził, no nie był jakby u mnie priorytetem, nie miałem go gdzie oglądać, a teraz po prostu czeka na ten swój odpowiedni moment. Dlatego też byłem bardzo ciekaw, jak sprawdzi się ten serial 1000 ciosów. No bo, tak jak mówię, Steven Knight głównie jest znany z Peaky Blinders, ale ja tam tego odniesienia do tego serialu nie mam, bo po prostu go nie oglądałem. I mówię, dobrze, zobaczmy, co pan Steven Knight tutaj wymyślił, zwłaszcza że serial był reklamowany jako serial limitowany, chociaż już drugi sezon jest pewny, ponieważ był on kręcony równocześnie z pierwszym. Zresztą na końcu pierwszego sezonu dostajemy już jakieś tam takie urywki zapowiadające ten drugi sezon, co tam może się dalej dziać. I powiem wam, że byłem wsiąknięty w ten klimat tego brudnego, brudnego Londynu, takiego wręcz lepkiego, kurczę, jak się ogląda ten serial, to ma się takie poczucie, jak się kończy każdy odcinek, że Kurde, bym poszedł pod prysznic, bo jakoś tak tu zaduch się zrobił, jakoś taki lepki jestem. A może po prostu nie wywietrzyłem mieszkania, też tak może być. I mimo iż Tysiąc ciosów nie jest serialem stricte sportowym, to sport jest tu wręcz nierozerwalnym elementem z przestępczą grą. Ba! Ten cały boks i bicie się po ryjach definiuje właściwie losy większości bohaterów. A najlepiej to widać w momentach, kiedy już nasz główny bohater Hezekiel wspina się coraz wyżej po tych szczebelkach bokserskiej kariery i przeplatane jest to scenami, brutalnymi scenami, nazwijmy to scenami wściekłości przeciwnika naszego głównego bohatera, czyli Cukra. A to, co mnie urzekło najmocniej w tym serialu, to jak napisani są ci bohaterowie. Mamy tutaj właściwie tą trójkę głównych bohaterów, czyli naszego Hezekiela, mamy naszego jego oponenta, czyli właśnie Cukra, Sugara oraz Mary, która jest przywódczynią pewnego gangu, ale też postacie wokół nich. Każdy z nich jest charyzmatyczny, każdy z nich ma jakiś cel, każdego z nich znamy. To nie jest serial, gdzie macie ileś postaci i zastanawiacie się, nie pamiętacie, jak oni mają na imię. Szybko zapamiętacie, kto, z kim, dlaczego, jak mają na imię. Wszystko wam to wejdzie w głowę, ponieważ są to bardzo charakternie napisane postacie. Może trochę grubą krechą pisani, ale przez to też ich się pamięta. Dodatkowo cała ta otoczka tej właśnie tego brudnego Londynu, chociaż z czasem zmienimy też troszeczkę anturaż na troszkę bardziej dostojny w tym filmie, ale ta cała otoczka wokół tego wszystkiego jest tak namacalna, że po prostu obserwuje się to bardzo dobrze. I mimo tego, iż jest to 6 odcinków, po około godzinę, tam plus minus 50 parę minut, 40 parę minut i tak dalej, no to jesteś za każdym razem ciekaw, dobra, co będzie dalej, co będzie dalej. I ja oglądając ten pierwszy sezon nie miałem jeszcze tej świadomości, nie sprawdzałem tego i dopiero kiedy właśnie skończył się ten pierwszy sezon, zobaczyłem te krótkie przebitki, co tam będzie w drugim sezonie i mówię, kurczę, myślałem, że to będzie serial limitowany, ale z drugiej strony, jeżeli ma być tak dobrze napisany, jeżeli te postacie mają być nadal rozwijane, to uważam, że warto czekać. Początkowo ten serial musi się troszeczkę rozkręcić. On ma te pierwsze, powiedzmy, odcinki, 1, 2, są takie, że poznajemy mocno tych bohaterów, ich motywację. Ten główny bohater i jego kolega znajdują się w zupełnie nowym świecie, więc oni troszeczkę odkrywają, co rządzi w tym mieście, w tym Londynie właściwie, kto rządzi, w jaki sposób tutaj się operować na tym wszystkim. Więc dla osób takich niecierpliwych, które czekają na akcję, no to to może być jakiś minus. Ja natomiast tak nie miałem, ponieważ ja od początku byłem z tymi bohaterami właściwie Jakoś tak się zżyłem i po prostu chłonąłem ich po prostu historię. Mimo iż Tysiąc ciosów, no powiedzmy sobie szczerze, ma ciężki klimat. To jest coś bardzo fascynującego w tym serialu, coś, co nie pozwala nam się od niego oderwać i fajnie, że już cały sezon był od razu dostępny, bo to jest właśnie tego typu serial, który fajnie się ogląda, po prostu chłonąc go i chce się go chłonąć. I ten pierwszy sezon doskonale działa jako wprowadzenie, nakreśla nam bohaterów, pozwala nam się z nimi zżyć. Ale mam nadzieję, że twórca Steven Knight w tym drugim sezonie dopiero popuści lejce i pokaże pełny potencjał swojej nowej produkcji. Jeżeli tak się stanie, to myślę, że z czasem ten tytuł może się stać pozycją kultową. Dlatego dla pierwszego sezonu serialu Tysiąc ciosów w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Tysiąc ciosów to pyszny serial.
Fucking delicious.
Wszystkie 6 odcinków jest dostępne na Disney Plusie, tak jak wspomniałem, pierwszy sezon 6 odcinków po około godzinkę na odcinek. Drugi sezon jest już jakby kręcony był równolegle z tym pierwszym, ale jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie u nas data premiery, ale powiem wam, że czekam i ten serial zachęcił mnie do tego, żeby jednak wcześniej niż później sięgnąć po Peaky Blinders, bo jeżeli tam bohaterowie są tak dobrze napisani jak tutaj, albo może i nawet lepiej, no to nie zdziwię się, jeżeli tamten serial też mi się bardzo spodoba. Nie wiem, czy jest to serial tylko dla fanów Peaky Blinders, bo ja fanem Peaky Blinders nie jestem, ale jak ktoś właśnie nie widział Peaky Blinders, ale chciałby zobaczyć coś od tego twórcy, coś krótszego, bo przeraża go na przykład ilość Peaky Blinders, no to jestem dowodem na to, że właśnie w ten sposób można do tego podejść. Więc moi drodzy, dajcie mi znać w komentarzu, jak wam się podobało 1000 ciosów. Może ktoś z was widział i Peaky Blinders, i 1000 ciosów i może mi napisać w komentarzu, jak porównuje ten serial, czy uważa, że ten jest lepszy, albo tamten. Wiecie, to jest też pierwszy sezon. Peaky Blinders ma tych sezonów więcej, więc czy to będzie taka kultowa pozycja dla wszystkich jak Peaky Blinders? No jeszcze chyba za wcześnie wyrokować. Zobaczymy, jak też twórcy podejdą do tego tematu i czy w drugim sezonie zamkną tą całą historię, czy on będzie dalej kontynuowany. No jestem bardzo, bardzo ciekaw, ale bardzo mi się ten serial spodobał. Gruby, gęsty klimacior po prostu takiego, wiecie, no zasmolonego, brudnego Londynu. Także to tyle, moi drodzy. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz właśnie komentarze, żeby kanał mógł się pięknie rozwijać. Dziękuję wam za wasze wsparcie i to tyle na tą chwilę. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.